Rzut wolny dla poznaniaków, nadbiega Kurniewicz, do niego piłka, Kurniewicz zablokowany. Teraz znalazł Przybylskiego, ten nie wzdłuż linii końcowej boiska do Majka, znów błąd gospodarzy, tym razem Majchrzak i teraz znów Majek przed szansą zdążył, zdążył z interwencją Musielski, instynktownie odbił piłkę. Jeszcze Nowakowski, znów Musielski. Dobry pomysł, Pilaczyński, Pilaczyński, świetnie w tempo, Majek! Ale znów Musielski się na strzał. Kolejny raz do półkola próbują dostać i teraz jest Witczak! Zdążył, zdążył dostawić kij Emil Witczak i zdążył skierować piłkę do bramki po raz pierwszy w tym spotkaniu. Obejmują prowadzenie podopieczni Jacka Adriana. Zagranie Gumnego, jeszcze piłka chyba trącona przez piłkę. Jeszcze raz Kozłowski, dobra wymiana podań między tymi zawodnikami. Kozłowski przed bramkę, jest tam prób. Przed szansą na drugą bramkę, a teraz czysty odbiór. Jest Pilaczyński, nadbiega Gumny, Pilaczyński! Po... Zaczyna grę zagraniem do Majka, Majek, Kurniewicz, jeszcze świetnie wyłożona piłka, Przybylski! Jest teraz już trafienie numer dwa w tym spotkaniu, więc nie udało się chwilę wcześniej Pilaczyńskiemu, ale teraz zespołowa akcja napastników drużyny A Z S U A W F U Poznań. Zaczął to wszystko Majek Kurniewicz, świetnie wypatrzył tam ustawionego z lewej strony Przybyl. Biniek, teraz dobre zagranie, Biniek, piłka dociera do Dębnego, ten uderza, jeszcze zamieszanie, Geb. Piątym, teraz Witczak na wolne pole, Gumny, Gumny i piłka w bramce, doskonale wygląda tutaj współpraca Witczaka i Gumnego i Witczak jest pierwszym, który teraz składa gratulacje Karolowi Gumnemu. Karol Gumny, trafienie numer trzy, gracza z numerem piątym w tym sezonie i numer trzy w tym spotkaniu, które oglądamy. Nie zdążył tutaj, jest Nowakowski. Dobre zagranie do środka, będzie szansa, jest uderzenie Przybylskiego, ale tym rozprowadza akcję poznaniaków Witczak. Pilaczyński przed bramkę, Witkowski, a tam była interwencja grającego z numerem dwudziestym pierwszym Kacpra Binka i, i ta bramka w zasadzie samobójcza po interwencji wracającego gracza z numerem dwudziestym pierwszym Pilaczyński. Biniek zdezorientowany, Witkowski już tam rzuca. Raz akcja gości, zagranie w kierunku Kurniewicza od Przybylskiego. Kasprzyk pracuje w tym spotkaniu dla zespołu A Z S U. Pawlak, Witkowski wygrywa, jeszcze jedna interwencja i jeszcze uderzenie w słupek. I poznaniacy Pawlak, Jędro z prawej strony, Jędro, Pawlak i jest szansa, Kurniewicz jeszcze. Gowianie w poszukiwaniu bramki honorowej, pierwszej bramki w tym spotkaniu, podskoczyła piłka Przywarze, ale jeszcze Hulbuj! Próbował Hulbuj o możliwość oddania strzału w tej sytuacji teraz. Teraz jest szansa i znów Witkowski próbował, Pilaczyński wcześniej. Majek tutaj dobra sztuczka techniczna jeszcze. Marcinkowski, Kurniewicz, Przybylski! Jak po sznurku wędrowała ta piłka i znów kończy to wszystko Przybylski, znów po zagraniu Kurniewicza, ale tutaj doskonale pięciu graczy zaangażowanych w tę akcję. Jędro, Majek, Marcinkowski, Kurniewicz i Przybylski. Adriana znów będą mogli cieszyć się z medali, a tymczasem strata Majchrzak. Majchrzak spróbuje sam, ale pomylił się Karol.